Dzisiaj przetestujemy zastępnik do Nescafe Dolce Gusto. Bierzemy, nabieramy kawę i wsypujemy. Trzeba pamiętać, żeby dobrze to ubić, a na koniec włożyć to sitko tutaj. Zapina się bardzo prosto. Jedynie na co trzeba zwrócić uwagę, żeby ten cypel znajdował się dokładnie w tym miejscu. Jeśli będzie troszeczkę nawet przesunięty, zapina się bardzo ciężko i kawa. Słychać delikatne buczenie, które mówi o tym, że coś jest nie tak z ciśnieniem. Samo przybicie igły było też bardzo ciężkie, ale jak już się włoży prawidłowo, równo, to od razu lepiej słychać, jak kawa przelewa się przez naszą kapsułkę. Mycie też nie należy do najtrudniejszych. Wystarczy przelać. I gotowe.